Siemano koniaro i koniarzu, w dzisiejszym odcinku oczywiście jest kolejna aktualizacja. Przede wszystkim w tej aktualizacji będą nowe zadanka w głuchych lasach oraz Black Friday. Dosłownie Star Stable zrobiło Black Friday, przeceny są wszędzie, ale oczywiście zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to 4x4 Family Tour, Maja SSO, Chicox The Wildcraft, Borderka The YouTube drugie konto. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dobra, więc pierwsze co, to pójdziemy sobie oczywiście na te zadanka. Ja sobie pozwoliłam włączyć <laughs> shadery, wiecie, bo u mnie dzisiaj spadł śnieg. Zepsułam dzisiaj wycieraczki w aucie, nie pytajcie, może wam później opowiem o tym, ale spadł śnieg i stwierdziłam, że to będzie dobre nawiązanie, żeby zrobić teraz ten shader. No generalnie chyba źle jadę po pierwsze, a po drugie <laughs> wyglądało to mniej więcej tak, bo to jest niby śnieg, ale są takie zielone akcenty, no to tak mniej więcej dzisiaj u mnie to wyglądało. Ja na początku miałam nadzieję, że to jest tylko mróz, ale niestety śnieg. Piszcie w komentarzach, czy wy lubicie śnieg. Ja niestety nie lubię, znaczy niestety, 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 bo niestety u nas już jest śnieg, ale ja jestem team lato, sorry. Dobra, ja sobie usunęłam ten blur, żeby nam tutaj troszeczkę nie przeszkadzał. To jest fajny shader do nagrywania, ale z tym rozmazaniem trudno się gra, przynajmniej dla mnie, więc tak sobie zobaczyłam. O, w ogóle głuche lasy w zimę wyglądają ciekawie, bardzo ładnie. Ja czekam też już na śnieg oczywiście w SSO, bo w SSO dają śnieg. O, nawet mi się mapka zmienia. <gasps> To ten shader nawet mapkę zmienia! Ale jaja, dobra, <laughs> nie wiedziałam, ale super. O, przy okazji mamy konia, Sugar Mother rusza się dość sztywno. Poświęć trochę więcej czasu na szczotkowanie. Czemu poprawi on okrążenie? No czy ja wiem. Zapisanie na masaż wydaje mi się, że jest spoczko. Dobra, sprawdźmy. Jezu, ale ten shader jest genialny, no dosłownie tak wygląda na podwórku u mnie. Trochę blask jest za duży, ale ten koń, mam wrażenie, że ta dupa mu się wręcz świeci. Najpierw przejdziemy do tych zadań, bo mamy szukać jakiegoś kamienia, bo podobno coś jest z kamieniem, tylko że nie wiem gdzie. Nie gadaj mi nawet, że ten wykrzyknik jest tu. Ja muszę iść tam? Dobra, to ZW, jak tam dojedziemy, to się widzimy. Dobra, to gdzieś tu powinno być. A, bo to jest dobra, bo ja nie widzę kolorów, że to było żółte. Sorry, jestem ślepa. Wygląda ciekawie, sprawdzę, o co chodzi. Tajemnicze głuche lasy przyjęto. I co? I teraz musimy... A nie, czekaj, czekajcie. Musimy to kliknąć tu. Jakieś magiczne kamyki. Pozdrawiam wszystkie kamieniary w tym momencie. Rety, całkiem jakby kamień runiczny ożył. Siema ten koń druidzki, jak on się tam nazywał. Dance, dance, dance with my hooves, hooves, hooves. Dobra, co masz tam do powiedzenia? Goniec runiczny przykłada nos do twojej twarzy i wypuszcza powietrze. Chcę cię dokądś zaprowadzić. O, 250. I jeszcze 200 dla postaci. O kurde, dużo dostajemy. Choć wargi klaczy się nie poruszają, wydaje ci się, że słyszysz jej myśli. A, to jest klacz. O, sorry. Myślałam, że to ogier, tak szczerze. Nadajesz się, chodź, musimy iść. Ej, naprawdę ten las ładnie wygląda, kurczę. A czy ty, panie królik, może pan przestać wychodzić z mojej torby? Myślałam, że już to przerabialiśmy. Koniu, ty myślisz, że jestem tak głupia, że nie dojdę tam sama? Ja wiem, że chodzi ci o to, żeby dojść do wioski, prawda?
Albo jemu się nie śpieszy, on sobie robi postój, Flatter, nie hejtuj od razu. Dobra, mamy tu naszą wannę. Wanna? Wynna. Ja będę na nią mówić wanna, okej? Ona od dzisiaj jest wanną. Sunbeam, o, tak jak serwer. Sunbeam Meadow. Mamy naszą wannę, jest to nowa postać, zobaczymy, co dla nas ma. Witaj w głuchych lasach, a może nie jesteś w nich pierwszy raz? No nie jestem w sumie. Nazywam się Wanna Sunbeam, a to mój mały zakątek Jorwiku. A ty jesteś... Ty nie wiesz, kim ja jestem? Ta klacz nagle zniknęła, poznaję twoje nazwisko. Skąd się tu wzięłaś? Znam te lasy jak własną kieszeń, więc przychodzę do nich, kiedy tylko chcę. Jak to? Nie było cię wcześniej, nie kłam. Skoro nie chcesz mi się przedstawić, muszę cię sama nazwać. Pomyślmy. Tak, to imię będzie idealne. Nazwę cię Robaczek. Robaczku! Ej, imagine, jakbym ja się nazywała Robaczek, nie? W sensie w SSO. Jakbym miała taki nick na YouTube, to by było, wydaje mi się, przekminione. Pewien mały konik powiedział mi, że kamień runiczny ożył od twojego dotyku. Wale drwale mieszkają strażnicy Aiden. To starożytne stowarzyszenie druidów i innych ludzi, którzy... Wiem, kto to jest. Już to wiem, no właśnie. Ale ta babka ma dużo błędów, ale ma bardzo ładne oczy. Chyba że w tym shaderze ma oczy takie. Ta, ona ma tylko... <laughs> Ona tylko w tym shaderze ma takie oczy. Uuu, mój koń ma ewolucję, moi drodzy. Uwaga, będzie ewolucja w tym momencie. Pokémon! Czy już wszystkie ma?
Pikachu.
Dobra, to była piękna ewolucja. I co teraz? Chodź ze mną. Idziemy. O, 150 dostanę dla konia. I dla siebie dostanę dużo, ale oj, przepraszam, nie chciałam w ciebie wejść, przepraszam. Ja dochodzę do wniosku, że z tym shaderem jest coś nie tak. Kare konie tak wyglądają, czy po prostu przez to, że ona ma laga, to tak... No, z czarnym kolorem coś jest nie tak. Akurat na mnie ten shader dobrze <laughs> wygląda w miarę, więc druidzi podążają trzema ścieżkami. Ścieżką Terry, runologii lub kaprysu. A, dobra, ja już wiem. Pamiętam, były te druidzkie zestawy w spoilerach. Jakiś czas temu wam pokazywałam. I było druidzkie Terry właśnie. Czyli generalnie te trzy zestawy druidzkie będą do każdej z tych trzech osób dopasowane. Okej, czyli ciekawe, czy będziemy mieć jakieś zadania u tych osób do zdobycia tego sprzętu, tak jak na przykład u Farach, czy po prostu za zadania je dostaniemy. To mnie bardzo ciekawi. Jest zimno bardzo, ale mam czapeczkę. Kamienie runiczne to starożytne budowle zrzucone po całej wyspie. Tak, to wiemy, one są magiczne. W tej ścieżce prowadzi Jade. Uuu, siema Jade. No faktycznie, jak są te konie ciemne, to tak trochę nie teges. Może sobie poszukam i pogrzebię w tych ustawieniach, może znajdę lepsze ustawienia tej zimy. Ostatnią, choć nie mniej ważną ścieżką jest ścieżka kaprysu. Ja sugeruję jej nazwa. Dotyczy ona zabawy i dokonywania odkryć dzięki ciekawości. Rejanż, to brzmi jak jakaś islandzka nazwa jakiegoś wulkanu. Kaprys mi się źle kojarzy, ale na to wychodzi, że to jednak jest coś dobrego. O, i tu są te sklepy! Ej, czy są już te... Czy tu już są te zestawy? Nie, pusto jest, czy przez shadery mam pusto?
Ej, bez kitu, one tutaj będą. Tylko że nie wiem, czy ja dopiero jak odblokuję. To będą te rzeczy. Tu jest to siodło właśnie ze spoilerów. Ciekawe, kiedy to się odblokuje. Chyba że to będzie na następną aktualizację. Rozpoczniemy od ścieżki kaprysu. O, dlaczego koń nie dostanie? Znaczy spoko, że ja dostanę, ale... Podejdź do dużego kamienia runicznego. Nazywamy go kamieniem matką. Zdecyduj, której ścieżki druidzmu chcesz doświadczyć. Ja chcę wszystkie. Tutaj możesz uzyskać dostęp do różnych ścieżek. Co? Łapanie świetlików. Odblokuj. Wow. Ja na razie odblokowałam ten. Dobra, to jest to, co było w spoilerach. Światło świetlików, ten gardening cały, w sensie, jak to się mówi po polsku? Ogrodowanie, ogrodnictwo, o! Czyli pewnie za to dostaniemy, okej. Czyli te ciuchy będą w sumie, mam nadzieję, za darmo. Twoja przygoda właśnie się rozpoczęła. Ej, to jest naprawdę porządna aktualizacja, duża aktualizacja. W głuchych lasach jest mnóstwo świetlików. Są czymś więcej niż tylko uroczymi istierkami, insektami, tak jak ja jestem robaczkiem, tam. Pojeździ po lesie, zbierz 10 świetlików. Where are świetliki? Świetliki, świetliki. A, tu są świetliki, okej. Są takie bardzo białe w tych shaderach. Je się zbiera jak te światło Aiden, czy co to tam jest w tym druidzkim wybiegu. Ja chcę zobaczyć, jak one wyglądają. O! Tak wyglądają. Tak jak w tym spoilerze o tym, znaczy spoilerze już w sumie zwiastunie Głuchych Lasów od SSO. Bardzo ładne świetliki, podobają mi się. No już zebrałam 10 chyba, nie? No mam ich 11, no i co ja mam z nimi zrobić? A, ja chyba wiem, ja chyba muszę odebrać teraz tutaj te świetliki. Co? O, tutaj ona jest dobra. Dobra, jestem ślepa, sry. Tak szybko wygląda, że twoja więź z lasem jest głębsza niż myślałam. Zostanę tutaj, żeby odpowiedzieć na twoje pytania. Jeśli na koniu, daj się porwać ciekawości, która zostanie wynagrodzona. Aha, czyli z czasem znajdziemy więcej sposobów na odkrywanie tego światła i za te światło będziemy mogli odblokowywać resztę rzeczy. Jak mam osiągnąć postępy? Istnieją 3 ścieżki druidów, którym na każdej z nich dokonam postępu. Dobra, ona to ona już o tym gadała. Aż 150 tego światła mam zebrać? To ja się prędzej, nie wiem, zesram. Dlaczego nie mogę ścieżki Terry? Tu jest w ogóle jeszcze to i to i to. Ile tu tego jest? Ej, zanim ja to zrobię, to trzeba przyznać, że minie bardzo, bardzo dużo czasu. O, jest świetlik. Dobra. I może to jest fajne, bo to jest powiedzmy taka repka. Trochę jak właśnie było z Farach, że też trochę trzeba było się nagrać, zanim to zrobiliśmy. Ale pozbierajmy sobie trochę te świetliki. Właśnie, co to jest to? Bo teraz możemy tego użyć? What? Proszek ogrodowy, ten proszek uwalnia wszystkie uwięzione torby. Co? Jak mam to zdobyć? Ja chcę to zdobyć, żeby mieć 16, dobra. I teraz już wiemy, do czego one są. Do zdobywania tego światła. Czy to jest światło Aiden? Jak to się nazywa tak dokładnie? Światło. Aha, dobra, ja sobie pozbieram trochę tych świetlików i widzimy się na sprzedaży i kupnie. O, kolejna.
Kolejna torba. Tu jest 138! O kurde, jak to zdobyć ten proszek? I tak, moi drodzy, jesteśmy już tutaj na bazarku, ponieważ na bazarku odbywają się wszystkie Black Friday przeceny i mamy, między innymi w ogóle mamy magiczne konie, rozumiecie to? Są to magiczne konie na przecenie. Jeszcze tego chyba nigdy nie było, tak szczerze, żeby to były magiczne konie, więc trzeba przyznać, że to jest dla mnie wow. Zazwyczaj, wiecie, to były różne rasy, ale to jest tylko on? Tylko ten kolor, na przykład Campos? A Telimena nie? A nie, są też te. W ogóle, ale ten koń dziwnie wygląda w tych shaderach, Jezus Maria. Tutaj, jak sobie weźmiecie przegląd rasy, tutaj macie wszystkie konie. No ja generalnie wszystkie konie, które chciałam zakupić, z tych to mam. Szkoda, że te smoki są teraz na przecenie, a nie na przykład były jakieś, nie wiem, pół roku temu, kiedy one były znowu te konie. Ja jakoś tak przed czerwcem kupowałam tego czerwonego, no ale trudno. Nie mam umbry, ale wydaje mi się, że umbra mi nie jest tak znowu potrzebna do szczęścia, tak szczerze. No i tych rybokoni też nie mam, ale korzystajcie, jeśli ich nie macie, albo wam się podobają, bo naprawdę o pół ceny są przecenione, a to już jest coś. Są oczywiście też zwierzaczki na przecenie. Zwierzaczki to szczerze już się zastanowię. O, a kotka? Nie mam kotka? I to jest przede wszystkim też fajne. Ale dobra, nad tym się jeszcze zastanowię. Ciuchy też mamy jakieś na przecenie. A to może być bardzo ciekawe, jakie ciuchy. A nie, to są jakieś takie byle jakie. Chociaż no generalnie to nawet nie jest takie złe. Nie podobają mi się aż tak. Dobra, tutaj mamy jedzonko i tak dalej. A i o czym warto jeszcze pamiętać, bo jeszcze przez to, że jest Black Friday, to generalnie SSO zafundowało nam wszystkim, wszystkim graczom tygodniową opiekę stajenną za darmo, więc nie musicie teraz uporządzać swoich koni, nie musicie kupować stajennej. Ja i tak mam wykupioną, więc w sumie whatever. Ale ogólnie nie musicie uporządzać swoich koni, ponieważ przez tydzień jest to darmowe. Pamiętajcie, wszystkie te zniżki z końmi, ze sprzętem, ze zwierzątkami są tylko tydzień, więc tylko trwa to do następnej środy, więc jeśli się zastanawiacie, to się zastanawiajcie szybko, to nie będzie 2-3 tygodnie jak zazwyczaj, tylko niestety jedynie tydzień. Z mojej strony to by było na tyle. Piszcie w komentarzu, jaką druidzką ścieżkę wy wybieraliście jako pierwszą, czy kupiliście jakieś konie z tego Black Friday SS-owego oraz ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.